Można święta wielkanocne przeżyć jak ten osioł, który na chwilę został odwiązany, wsadzono mu na garb Jezusa, zawiózł go do Jerozolimy. Po czym odprowadzono go z powrotem na to miejsce, w którym był i przywiązano do tego miejsca, w którym znajdował się wcześniej. Można tak bezmyślnie przeżyć święta, nie wiedząc w ogóle, co się dzieje. Na chwilę była jakaś zmiana, jakaś nowość, trochę. Inaczej się wszystko odbywało w Kościele. Ale o co w tym właściwie chodziło, to nikt tak naprawdę nie wie. Jezus chce na stałe zasiąść na tronie naszego serca, dając nam prawdziwą wolność. Jesteśmy zaproszeni, aby w tym wielkim tygodniu naprawdę wejść w taką postawę medytacji, postawę próby zrozumienia tego, co dokonał dla nas Jezus Chrystus, aby nie tylko wezmyśnie krzyczeć Hosanna. Ale żeby ten Żywy Bóg był obecny w naszej codzienności, i żeby królował właśnie, zwłaszcza w tych miejscach naszego serca, gdzie, gdzie doświadczamy jakiejś niewoli, jakiegoś, jakiegoś uwiązania. Hosanna, królowi, który przychodzi w imię Pańskie, niech te słowa wybrzmiewają w naszych sercach przez cały Wielki Tydzień, ale też przez każdy dzień naszego życia.